Prowadzisz mikro, małą lub średnią firmę w zachodniej Polsce? Chcesz wejść na rynek międzynarodowy? Przepisy prawne w innych krajach sprawiają Ci problem? Potrzebujesz skutecznej strategii marketingowej, nowoczesnej technologii albo dodatkowego finansowania. Jesteśmy dla Ciebie.
Enterprise Europe Network to największa na świecie sieć wspierająca przedsiębiorców. To ponad sześćset organizacji i trzy tysiące profesjonalnych konsultantów w sześćdziesięciu dziewięciu krajach. Skorzystaj z naszych bezcennych kontaktów i doświadczenia. Przygotujemy Twoją firmę do ekspansji międzynarodowej i do wdrożenia innowacji. Pomożemy znaleźć partnerów zagranicznych. Wskażemy rynki, gdzie szansa odniesienia sukcesu jest największa. Pomożemy w negocjacjach i zawarciu umów. Zadbamy o ochronę Twojej własności intelektualnej. Zorganizujemy wyjazdy na targi, misje gospodarcze i giełdy współpracy. Poprzez specjalistyczne szkolenia i warsztaty przygotujemy Cię do działalności proeksportowej i innowacyjnej. Pomożemy znaleźć źródła finansowania na działalność proeksportową i innowacyjną. A co najważniejsze, Twoja firma nie płaci nic. Wszystkie koszty pokrywa Komisja Europejska i rząd polski. Skorzystaj z naszych kontaktów i doświadczenia, jak zrobiło to już tysiące firm. Na przykład spółka Holland opracowała innowacyjny system mocowania bagażu na motocykle. Marka Resibo, naturalne kosmetyki wegańskie, pozyskała kontrahenta we Włoszech. A spółka N A D, producent żywności i naturalnych suplementów diety pod marką Nadvita, zabezpieczyła swój znak towarowy na rynku europejskim. Dołącz do światowej sieci dynamicznych przedsiębiorców. Skontaktuj się z jedną z naszych placówek właściwą dla regionu, w którym prowadzisz działalność. Jesteśmy dla Ciebie. Enterprise Europe Network.